A Grzegorz Braun ma osiem procent w sondażu C B O S u, jest czwartą siłą polityczną w Polsce według tego badania, a to oznacza, że to jest wielkie wyzwanie dla polskiej prawicy. Czy tego typu postawa, kłamstwo oświęcimskie, negacjonizm, coś, co wydaje się zupełnie niedopuszczalne i jest niedopuszczalne w debacie publicznej, może stać się mainstreamem? Zaraz będę o to pytał Tobiasza Bocheńskiego, ale zobaczmy, o co w tym wszystkim chodzi. A w studiu, proszę Państwa, Tobiasz Bocheński, wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości, eurodeputowany także.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie pośle, pan, między innymi pan, ale też Jarosław Sellin, mhm. ale też między innymi pan Jabłoński, ale też pani Beata Szydło. To są osoby, które zarejestrowałem w Prawie i Sprawiedliwości, które odcięły się od Grzegorza Brauna i od tej wypowiedzi w jakiś y, y, różny sposób, to znaczy napisaliście państwo swoje zdanie w tej sprawie. A dlaczego y, tak mało osób z Prawa i Sprawiedliwości się odcina od tego?
Znaczy, ja bym użył innego porównania, bo jednak odcinać się to jakby pan Braun był do nas w jakikolwiek sposób przyszyty, a nigdy nie był.
No to wyraziliście w takim razie swoje stanowisko.
Wyraziliśmy swoje stanowisko, tak, to jesteśmy w gronie tych osób, które uznały, że w tej sprawie zabiorą głos. No i myślę, że w tej no, sytuacji bardzo niesmacznej i karygodnej i też trudnej wizerunkowo dla Polski za granicą, zabraliśmy głos. No, już pan redaktor, którym przytaczał swoje stanowisko, no to,
Nie, nie, no ja oczywiście mówię na początku rozmowy, że to pan też zajął stanowisko, Jarosław Sellin i Beata Szydło i pan Jabłoński, dlatego, żeby pokazać, że to jest stanowisko jakiejś grupy na polskiej prawicy, która się odcina od tego skandalu.
to no pan, pan,
Natomiast chciałem pana zapytać, czy pan na przykład oczekiwałby, żeby pan Nawrocki zajął stanowisko osobiście w tej sprawie?
nie, znaczy, panie redaktorze, pan, wypowiedzi pana Brauna zostały powszechnie ocenione i chyba istnieje dość szeroki konsensus co do tego, jak je oceniać. No, jest to zdarzenie, które ma miejsce. Czy wszyscy muszą się na ten temat wypowiadać? No ja uważam, że nie. No, najważniejsze, najlepiej by było, gdyby pan Braun się wypowiedział i przeprosił.
No ale pan Braun się wypowiedział w taki sposób, że chętnie by dokończył ten wywiad w innej stacji, jeżeli kto by się zgłosił, żeby porozmawiać sobie o mordzie rytualnym i najchętniej o kwestionowaniu komór gazowych. No ale to by trzeba było może zapytać się jakichś historyków, którzy dobrze znają się na temat wypowiedzi rotmistrza Pileckiego. Przecież to jest pytanie właśnie do prawicowego polityka, panie pośle. Dlatego o to pytam. To jest no. jednak ktoś, kto jest na polskiej prawicy i, i państwo jesteście, że tak powiem, po tej stronie.
No kto chciał, wiesz. No, no dobrze, ale to, to tak samo pan Gawkowski mógłby komentować każdy, każdą wypowiedź pana Zandberga. Ale dobrze, panie redaktorze, no ta...
No ale czy Zandberg jest kłamcą oświęcimskim?
Nie no, ale mówię, <laughs> gdyby powiedział coś radykalnego.
No ale nie powiedział.
E, no dobrze, no w każdym razie ta sprawa
Przynajmniej na razie.
Budzi poważny niepokój na różnych poziomach, co starałem się w swojej wypowiedzi w mediach społecznościowych czemu dać wyraz. Dlatego, że ja po pierwsze uważam, że pan Grzegorz Braun jest osobą, wiemy, że jest dobrze wykształconą, jest synem profesora polonistyki, sam ukończył polonistykę na Uniwersytecie Wrocławskim i zna literaturę polską po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Jest autorem licznych filmów, więc zna również historię. I nagle <clears throat> w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat on postanawia nam wszystkim obwieścić swoje stanowisko, że komory gazowe w Auschwitz-Birkenau są fejkiem. Ja uważam, że moja interpretacja tego jest taka, że to jest działanie absolutnie wyrachowane i koniunkturalne w danym momencie politycznym. On uważa po prostu, że mówiąc takie rzeczy, odwoła się do pewnej części Polaków, którzy mogą nosić w sobie pewnego rodzaju emocje polityczne, które mu pozwolą wejść do Sejmu. Ja uważam, że to jest to. I to, i proszę mnie dobrze zrozumieć, to, że ja tak uważam, to jest gorzej niż samo stwierdzenie tego faktu, bo to jest jeszcze koniunkturalne wykorzystywanie zagłady kilku narodów, bo przecież nie tylko żydowskiego, ale i polskiego, i pamiętajmy Romów i Sinti, którzy tam zginęli. A po drugie, jest też powrotem do dyskursu dziewiętnastego, osiemnastego, dziewiętnastego i dwudziestego wiecznego, który wydaje się, że został on zakończony w Europie, a istniał, dotyczący tak zwanych oskarżenia Żydów o mordy rytualne. Co zostało, zresztą cała ta narracja została potępiona przez Kościół katolicki, przez świętego Jana Pawła drugiego. Czyli żebyśmy, żeby telewidzowie dobrze rozumieli, to jest takie twierdzenie niektórych osób, do których pan Braun się odwołuje, że Żydzi w celach rytualnych na przykład porywali e, dzieci chrześcijańskie i mordowali. Taki mit na przykład był, jest związany, istniał w Sandomierzu, o czym było głośno, bo to jest, dotyczy polskiego średniowiecza i on jest tam przez historyków opisywany. I wiemy, że większość, że te zarzuty są, mają charakter nieprawdziwy i bardzo często w historii tego rodzaju zarzuty poprzedzały różnego rodzaju gesty barbarzyńskie i okrutne w stosunku do mniejszości żydowskiej.
No, panie pośle, ale ja dlatego zapytałem o, o Karola Nawrockiego.
To się działo w różnych miastach Europy i no, chyba wszyscy mieliśmy nadzieję, że do tego rodzaju tematów i rozmowy już nie będziemy wracać.
Ale panie, panie pośle, dlatego zapytałem o Karola Nawrockiego, bo przecież to jest prezydent elekt, szef Instytutu Pamięci Narodowej. Oczywiście I P N potępił jako I P N, ale ja zastanawiam się, czy prezydent, który rozpoczyna swoją kadencję, jakby zabrał głos w takiej sprawie, nie zapunktowałby w taki sposób, że stałby się strażnikiem pamięci historycznej, zaprzeczyłby kłamstwu oświęcimskiemu, to znaczy podkreślił, że to jest skandal i pokazałby pewną siłę. Braun poparł Nawrockiego, ale czy dzisiaj nie powinien Nawrocki według pana jednak zabrać głos w tak trudnej sytuacji? Ja uważam, że trudnej dlatego, że jak prawica stanie się prawicą Brauna w Polsce i w ogóle, że, że Braun będzie miał jakiekolwiek znaczenie w mainstreamie, to znajdziemy się w miejscu politycznym poza klasycznym do tej pory sporem, tylko wraca barbarzyństwo, wraca brunatny opar, którego chyba wszyscy w Polsce chcieliby uniknąć.
No, ty, Na pewno wszyscy chcielibyśmy uniknąć, dlatego w Konstytucji mamy zapisany zakaz szerzenia ideologii komunistycznej, faszystowskiej i nazistowskiej. E, no dzisiaj kardynał Ryś zabierał głos, mówiąc, że, że
No tak, ale czy episkopat, czy kardynał Ryś? To jest pytanie.
no też arcybiskup Galbas, że się odwołam do swojego arcybiskupa, ale też odwołuję się do swojego białego arcybiskupa, czyli się akurat tak się, tak się składa. Ja myślę, że najważniejsze jest to, żeby pan Braun zabrał głos i przeprosił, tylko że on tego nie zrobi i nie zrobi tego. I myślę, że na to... Yy,
To jeszcze, żeby zamknąć ten temat, panie pośle, to zapytam,
I wydaje mi się, że tego nie zrobi, bo nie powiedziałem tego. Wydaje mi się, że jego celem politycznym jest to, żeby zostać aresztowanym. Ja tak uważam, tak rekonstruuję.
co, żeby męczennictwo powstało.
Tak, tak, uważam, że pan Braun bardzo by tego, by tego chciał, dlatego że wtedy będzie jedyną osobą na prawicy, czyli od centrum po prawicę, której by się coś takiego przydarzyło.
Czy męczeństwo.
I